Jesteśmy tuż po meczu o Superpuchar Słupska, w którym zmierzyły się drużyny Hasan Kebab Old Young i Osiedle Batorego. Zwyciężyła drużyna Osiedla 5-3, a ze mną przy mikrofonie jest Michał Zacharski, napastnik drużyny i trener Lech Urbanowicz. Michał, fantastyczny wieczór dla Ciebie, 4 bramki, najlepszy zawodnik na boisku. Po takim meczu chyba wszystkie drużyny chciałyby mieć Cię w składzie.
Nie, no myślę, że moje bramki to była zasługa kolegów z drużyny, którzy tam stoją obok. No a ja po prostu wykańczałem akcję. Nie było tu mojego dużego udziału, tak, że tak powiem, w tych akcjach. To była zasługa właśnie kolegów z drużyny, nie?
Rozumiem, panie trenerze, w kuluarach mówiło się raczej o zwycięstwie Hasana. Sprawiliście piękną niespodziankę.
No raczej tak, dlatego że no, musieliśmy pożegnać Wojtka Wójcika, który no, ze zrozumiałych względów gra w Gwardii Koszalin, ma zakaz gry na Orlikach. Ja się bardzo cieszę, że Michał bardzo szybko dojrzał do zespołu. Trwało to co prawda rok, ale jest teraz naprawdę pełnowartościowym zawodnikiem i podobnie jak Cinek, jak Sebastian, jak Rabuś, jak tutaj zmiennicy, którzy wchodzili do gry, naprawdę zagrał dzisiaj chyba jedne z najlepszych swoich zawodów, zresztą już na poprzednim Cosinusie Cup 2015 też było widać, że świetnie gra, widzi kolegów, podaje, dzisiaj podał, także jestem dzisiaj naprawdę w superlatywach mogę się wyrazić o jego grze, ale nie zapominajmy o reszcie zawodników i trzeba tutaj też podkreślić, no niedoceniany Kamil Kędzior, który dzisiaj zastąpił bramkarza, który miał grać u nas nominalnie. Wiadomo, kapitan jest kontuzjowany. Pełne brawo dla wszystkich zawodników. Nowe twarze się pojawiły w naszym zespole. Myślę, że się u nas tu wkomponują. No i myślę, że to osiedle wreszcie powalczy o to, co najpiękniejsze.
No właśnie.